Witam na kanale Smaczne i Pożywne. Dzisiaj zrobię 3 rodzaje sushi. Zapraszam. Ryż ugotuj zgodnie z instrukcją na opakowaniu. Po wystudzeniu dodaj zalewę. Składniki znajdziesz w opisie pod filmikiem. Matę obłożyłam folią spożywczą. Rolowanie będzie łatwiejsze. Przekrojone w pół nori układamy na matę. Błyszczącą stroną do wewnątrz. Ta chropowata strona ma być na zewnątrz. I równo z brzegiem. Algi i mata. Ręce moczymy w wodzie, żeby ryż nam się nie przyklejał. I nabieramy garstkę ryżu. Układamy na algach, rozprowadzamy delikatnie, nie ugniatając i zostawiamy około 2 cm paska, który potem sklei nam całość. Na środek nakładamy około centymetrowy pasek serka chrzanowego, następnie liście sałaty, tuńczyk, papryka i zawijamy. Łapiemy brzegi, środek dociskamy, od góry pchamy kciukami i zawijamy. Smarujemy wodą, aby nam się skleiło i rolujemy. Do przodu, dopychamy, nadajemy kształt i mamy futomaka. Teraz przygotuję hosomaki. Nori ułożyłam w poprzek, rozprowadzam ryż, nie ugniatam, delikatnie nakładam i zostawiam około 2 cm wolnego paska na algach, aby potem posmarować wodą i skleić. W połowie nakładam serek, sałatę, ogórka pokrojonego w paski i zawijam. Chwytam za brzeg, dociskam środek, smaruję wodą i zawijam, nadając kształt. Dociskam i hosomaki gotowe. Teraz przygotuję uramaki, czyli odwrócona wersja zwykłych maków. W tej wersji ryż rozprowadzamy po całej aldze. Gdy już równomiernie rozprowadzimy, czymś posypujemy. Zazwyczaj jest to czarny sezam, a w moim przypadku pieprz świeżo mielony. Następnie całość obracamy i nakładamy składniki. Serek, sałata, Ryba, ogórek i papryka. I rolujemy, podobnie jak w poprzednich makach. Dociskamy, nadajemy kształt i uramaki gotowe. Gdy już wszystko zrolujemy, kroimy na około 2 cm plastry. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Zapraszam również na mój Instagram, który działa pod tą samą nazwą co kanał. I do następnego razu. Pozdrawiam, cześć!